Dobry prank zawsze kończy się śmiechem.
A zły prank? No cóż, właśnie dziś sprawdzimy, czym kończy się zły prank. Jeżeli w dzisiejszym odcinku choć raz poczujecie współczucie dla osoby prankowanej, to zostawcie łapkę w górę. A my sprawdźmy i oceńmy, czy dało się tych katastrof uniknąć. No dobra.
Fart spray on my dad's toothbrush.
O nie, popsikał!
Kwaśnym?
Nie, to nie jest kwaśne, to jest takie śmierdzące dosłownie
Śmierdzący?
Spraying fart spray on my dad's toothbrush.
odchodami. Ja pamiętam, jak Krystian kupił na odcinek, żeby sprawdzić, czy to faktycznie tak mocno śmierdzi. On nawet nie musiał tego psikać, on po prostu to otworzył z opakowania i w całym domu tak śmierdziało, że ja miałam odruchy wymiotne na każdym kroku.
Spraying fart spray on my dad's toothbrush.
To jest okropne, jak się to... Ja nie wiem, czy to można w ogóle wsadzać do buzi. To jest tragedia. Ja naprawdę współczuję.
Spraying fart spray on my dad's toothbrush.
Współczuję temu człowiekowi. To jest pierwszy TikTok.
Ciekawe, ile musiał mieć, nie? Ile czasu musiał mieć to w buzi, po prostu ten posmak.
Ja nie wiem, czy da się to w ogóle czymś zneutralizować. No tutaj chłop mocno poleciał, bo to jest naprawdę obrzydliwe.
Spraying fart spray on my dad's toothbrush.
Taco Bell.
A, że jeżeli otworzymy razem oczy, to pojedziemy na to jedzenie.
Burger King.
McDonald's.
I mama go prankuje, że w ogóle nie
Nie.
Chili's.
otwiera oczu.
Wendy's.
Ale on też już...
Domino's.
O, czekał na to
Ech.
Subway.
jedno.
Dunkin' Donuts.
O nie.
Pizza Hut.
O.
Szkoda mi go. Mam nadzieję, że go zabrała.
Chili's. Or, Chipotle.
<laughs>
Sonic.
Ale słodziak.
Chick-fil-A.
Jack in the Box.
Najgorzej. Mam nadzieję, że nagrała jakiegoś innego TikToka, w którym go zabiera do Wendy's chyba chciał najbardziej, czy tam Domino's. <laughs> Oho, wiadro na głowę i co? A, że ona...
Ej, udaje, że ona też dostała wiadro na głowę.
<laughs>
Ej, to jest dobry prank.
To jest dobry prank.
Wtedy się nie spodziewasz, no bo jak? To samo by sobie zrobiła?
Nie zorientujesz się w ogóle, że ktoś cię prankuje. O! Druga porcja.
Nie. A już chciała go bić.
Ale jak to? Trzeba być dobrym aktorem do tego pranka. Ten się jeszcze przewrócił specjalnie.
Jeszcze mu pomaga wstać. O, wąż.
Nie gadaj, że zdalnie sterowany wąż? Ja przysięgam.
To byś była ty właśnie. To byś była ty.
Dostałabym zawału, dostałabym traumę na całe życie, zabiłabym tego człowieka, który by mi to zrobił, poszłabym do więzienia i spędziłabym całe życie w więzieniu. Straszne! To nie róbcie mi nigdy tak w życiu.
Rzucił go zabrała.
A i go prankuje, mu otwiera bagażnik, będzie mu otwierała za każdym razem, będzie wchodził, zamykał, ona będzie mu otwierała. Okej.
O co chodzi?
Jak wyprowadzić męża z równowagi? Patrz znowu.
Ale jest poirytowany już.
No strasznie, o co chodzi? Już jest tak zdenerwowany.
Siada i pyk.
Poszedł.
Zastanawia się, co jest nie tak. Docisnął. O nie, o nie, o nie, o nie.
Zauważył? Nie zauważył jej, on już jest paranoję ma.
<laughs>
I love you. I love you.
I love you, I love you, no, I love you.
Przecież on zwariował.
No, on już oszalał, on już nie wiedział, co się dzieje. On Matrix, żyjemy w Matrixie. Aha, zaprogramował, tak?
Oj.
O nie! Zaprogramował jej tak siedzenie.
A ona jeszcze z napojami.
O nie! O nie.
Jeszcze trąbi. O, wow, piękne, piękne, piękne.
To było wspaniałe! To jest wspaniałe. Muszę to zrobić Krystianowi. A, że przykleił pieniążek. Też tak kiedyś miałam. Ktoś przykleił pieniążka do betonu.
Ale szybko się podda.
O.
A patrz, ile osób nie zauważyło, nawet się nie schyliło.
No, a pieniądze leżą na ziemi, a wy nie patrzycie. Patrzcie się pod nogi.
Do kids eat free here?
Yeah, they do. Is it just for you two?
A, że co,
Just for us.
That's fine right there.
dzieci za darmo lody dostają?
That way you could have
Nie, błagam.
Thanks. Thank you. For the baby, just the chicken tenders are fine.
Naprawdę dzieci.
You want some chicken tendies?
Co to ma być?
Shut up.
For the baby.
Ooh, applesauce.
Dla dzieci dostał mleko i jabłkowy przecier.
Oh my god, it actually worked.
I zniżkę dostał.
Do kids eat free here?
Yeah, they do. Is it just for you two?
No i kiedy się najadł chłop.
Just for us.
Co za pomysł!
That's fine right there. That way you could have.
Oh my god.
Ciastko takie? To jest nie...
Nie, babcia ją sprankowała.
O matko!
Oh my god.
Dlaczego to zrobiłaś?
Oh my god. Oh my god.
Ja bym była zła.
Ja bym była wściekła! Jakbym jeszcze czekała na to ciasto.
Tak, jeszcze pewnie, no patrz, jak ono pięknie wyglądało, jeszcze miało
Oh my god.
No.
perełki.
A to była po prostu gąbka.
God. Oh my god.
Babcia, no oglądałaś TikToka, no. Patrz, zabrał mu telefon.
No i niby to będzie...
Wrzuci do basenu. Nagrywa go.
A.
A i ucieka.
<laughs> No cię nie przejął, zobacz. <gasps> A teraz go sprankował.
Nie, teraz go sprankował, bo tu jest jego telefon.
Tak.
Dobre.
Dobra.
Fajne. Podoba mi się. Aha, że mu się
Kupiła taką samą koszulkę, tylko że małą.
Added in a tiny haggis for extra effect.
skurczyło w praniu.
A to jeszcze do roboty pewnie.
Babe, can you go put the clothes that are in the washing machine in the dryer for me, please?
O, najgorzej. Nie chce mi się.
Do you know how? Yeah, I didn't want to put your stuff in with my stuff because,
Wybrałaś tylko dwie koszulki.
Switching out the big boy clothes for the tiny boy clothes.
Tu ona ustawiła suszenie teraz jakieś?
No bo ona, wiesz, zrobiła takiego pranka, że to on wsadzał te koszulki.
A, żeby nie było, że ona dobra.
Tak. I ona podmieniła.
Hey,
Dlaczego ona się śmieje?
Yeah.
my fucking clothes shrunk though.
<laughs>
Fit. What about the other shirt? Will that fit?
Dobre!
Fucking clothes.
What settings did you probably put it on the wrong setting.
Nie no, to było dobre.
What setting did you have it on?
Złe ustawienia.
Why keep recording me?
I się skurczyły.
No.
O, fajny prank, podoba mi się.
Wąsy?
Klasyk.
Ale on ma już wąsy.
Właśnie.
Narysowałeś kiedyś komuś wąsy?
Ej, słabe to. Co za prank? Czy narysowałam kiedyś komuś wąsy? Tak, tylko komu?
Mi się wydaje, że w szkole coś takiego było. Zielona noc? Coś takiego było?
Ja nie miałam, nigdy nie byłam na takiej wycieczce szkolnej, ale wiem, że w szkole się tak gdzieś robiło, że się smarowało klamki pastą, że się malowało wąsy, że się robiło naleśniki z plecaków, kebaby.
Tak. Ale wąsa nie malowałaś.
Ale kogoś kiedyś pomalowałam, ale nie pamiętam, co to była za... Albo na jakiejś imprezie może? <laughs> Że płaci kartami, tak?
Karta. No.
Próbuje zapłacić randomowymi rzeczami. Okej, wybiera trójkę, płaci. Nie da się. Czy zapłacił? Zapłacił! Czyli miał kartę pod spodem, albo miał dwie karty i między tym kartę.
Musiał coś podłożyć, tak. Tak. Ciasto.
Fake brownie prank. O nie.
A, nie no, to jest najgorszy prank na świecie.
Najgorsza koleżanka z pracy. O Boże, to tak ładnie wygląda.
No.
Do kawki na przerwie.
Już sobie myślę, Boże, jakie dobre, ale se zjem. Ja jeszcze tak robię, jak mam ciasto, to jeszcze sobie szykuję herbatkę albo kawkę, żeby do tego ciasta.
Jagoda wczoraj, bo Jagoda ogólnie nie może jeść słodyczy i wczoraj no, moja teściowa przyniosła ciasto bananowe. Jagoda mówi, może to ciasto jest bez cukru, a może jest tylko z bananami?
Bez mąki.
Dobra, spróbuję sobie kawałeczek. I Łuki chce jej dać ten kawałek, a ona, co ty robisz? Przecież jak ja chcę, będę chciała spróbować, to ja muszę sobie zrobić herbatkę, żeby to uczcić.
No tak!
<laughs> Ceremonialne jedzenie ciasta, a nie.
Trzeba się delektować. O, tak jak on.
Najgorzej. Współczuję. Przebrała się za lampę.
Dlaczego? A, okej. <laughs> Już tak stała. No skapnął się.
<laughs>
O Boże.
Wesoło muszą tam mieć.
Uwielbiam jego śmiech.
Ale ona w ogóle stoi nic, nie?
Tak.
Hold on, hold on, stop, hold on. I got it.
A, że dopiero, a, że jeszcze raz.
Nie może. Nie może.
Babe! Babe! I'm back! Where, oh, where?
O, fajny wieczór.
Uwielbiam. Prank na doktorze? Boże, doktor się zawału dostanie. Kto go uratuje, jak tam nie będzie doktora? Pomoże doktor wynieść śmieci. Piękne. Mówię, zawału prawie dostanie chłop.
No. Oh. On myślał, że ona tą wkrętarką.
Ja tak muszę Krystianowi zrobić kiedyś.
No.
Piękne. Już z drabiny by spadł. Nie, no to chłop przecież może spaść, jak stoi na ziemi, to tak, ale nie jak stoi... O.
Musisz tak zrobić.
Koniecznie. O Boże.
O matko. Teraz oni powiedzą, to my ci tak zrobimy, jak ty nam tam <laughs> wkrętarką tak, czy wiertarką.
Ja bym była przerażona.
No.
Nic jej nie jest?
Nie wiem, chyba się uderzyła w głowę mocno.
Co chłop zrobił, to było dobre.
Tworzy parasolkę, a ona jest mokra? O co chodzi?
Nie wiem.
A.
A, ukradł mu reklamówkę i rozłożył parasol i nie ma.
Ta. A ty szuka?
Naprawdę? To tak wyszło? Ciekawe, czy to było ustawione.
<laughs> Dobre. O kurde, fajne.
Nie. Wspaniałe. Wspaniałe. Najgorzej. Barwnik do słuchawki.
Co jest? Udusiłabym. Przecież to się teraz będzie zmywać nie wiadomo ile.
No przecież... A te barwniki, co my mamy nawet do jedzenia, to one są takie mocno napigmentowane, że przysięgam, wystarczy dosłownie kilka takich przypruszyć i to już jest wszędzie.
No.
Jak to zalejesz wodą, to już tego nie da się pozbyć, nie da się tego zmyć. I to się tylko rozmywa coraz bardziej, coraz bardziej pigmentuje.
Ja nie mogę. Jeszcze on całą twarz.
No, Grinch. A jak na święta mu to zrobił, to już w ogóle 200 IQ.
Wszystko. No.
Te pranki
Możemy wykorzystać.
możemy wykorzystać, ale zaszły za daleko niektóre. Mam nadzieję, że wy równie daleko zaszliście w dzisiejszym odcinku. Jesteście z nami do samego końca. Jeśli tak, to zaznaczcie swoją obecność łapką w górę i komentarzem. Możecie opisać jakąś swoją historię, jak kogoś sprankowaliście, albo jak ktoś was sprankował, bo jesteśmy mega ciekawe i będziemy zostawiały serduszka. Wpadajcie na nasze Instagramy i TikToki, a my się żegnamy i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej!
Cześć!